Jest pani żywą legendą, czy nie?
No, żywą, może mnie pan uszczypnie.
Żywą na, żywą na pewno. Dobrze, uszczypnę w które miejsce? Ach, czosneczek. Tak na wszelki wypadek. Żebym, że tak powiem, nie był zbyt złośliwy, tak?
Nie ma północy, ale
Mhm. No, pani Beato.
kołka nie przyniosę.
No, na szczęście, bo inaczej nie odbyłby się ten wywiad, jak sądzę. O której można do pani najpóźniej zadzwonić?
Pół do dziesiątej wieczorem.
A później co się dzieje? Wyłącza pani telefon, czy, yy, czy co?
Wyłączam telefon, bo są ludzie, którzy żyją w czasie japońskim. To znaczy, że mm, śpią w dzień, a, a żyją w nocy.
Tak, a pani yy, po tym...
To zresztą kiedyś tak będzie na świecie, że będziemy musieli się podzielić na tych, co żyją dniem i nocą, bo się nie zmieścimy.
Bo?
No w Warszawie już nie można jeździć na przykład tylko nocą.
Mhm. I pani jeździ nocą po Warszawie?
Gdyby, gdyby banki, no nie, gdyby banki były otwarte, sklepy, moglibyśmy pójść wszystko załatwić w jakichś urzędach, to naprawdę wie, wiele osób by się na to zdecydowało.
No właśnie. Chciałem zapytać o tą broszę, którą pani ma. To jest coś jakoś bardzo ładnego, takie mam wrażenie. Czy to jest jakiś...
Specjalnie się tak ustroiłam.
Naprawdę? A to super.
Dziabnąć pana mogę.
No ja też mogę panią dziabnąć, chociaż zębem raczej. Co to jest za brosza?
Niech mnie pan dziabnie.
Dobra, okej. Chce pani dziabie. W które miejsce? W to?
No, jak wampir, to wampir.
Dziabnąłem.
Od razu się poczułam lepiej.
Nie no, pani Beato. To lepiej? To ja myślałem, że po takim dziabnięciu, no to gorzej.
Proszę pana, ile lat ja czekałam na wampira, pan sobie nie wyobraża.
Ta, no to teraz się wyjaśniło, dlaczego pani przyszła tutaj i sobie możemy porozmawiać, ale to, to jest naprawdę super.
Ja nie przyszłam, mnie przywieźli.
Przywieźli, no jasne. Ale nie mogę się dowiedzieć, co jest z tą broszą, bo teraz zupełnie serio.
Pan, to była zabawna historia. Ja ją kupiłam kiedyś w jakimś antykwariacie, w przypływie tego dobrego humoru dla siebie samej. I potem ofiarowałam ją mojej matce na gwiazdkę. A moja matka była w Anglii, gdzie miała siostrę, która była chora i ofiarowała jej na gwiazdkę tąże samą broszkę. A potem ciocia umarła i zapisała mi w testamencie tę broszkę. Ja zawsze uważam, że jeżeli jakikolwiek prezent czy kwiaty, które dostanę, można jeszcze komuś dać. Jeszcze komuś zrobić przyjemność.
Mhm.
No to dostałam kwiaty, bukiet kwiatów, proszę pana, i teraz one u mnie zwiędną. To jeszcze lecę szybko po sąsiadkach i tej zaniosę, tej zaniosę.
Pani Beato, to jest...
To niech się jeszcze ktoś ucieszy po drodze.
Ale to niesamowita historia. Myślałem, że właśnie większość ludzi to jest tak, że jak dostają prezenty, to już nikomu nie próbują dawać.
Proszę pana, w tym roku ja miałam urodziny, dostałam mnóstwo kwiatów, dostałam taki bukiet, skończyłam sześćdziesiąt lat, więc sześćdziesiąt róż dostałam, wie pan.
Mhm.
Takie jak pięść, po prostu każda. Ja sobie myślę, no nie, ja po prostu rozchoruję się, jak one zwiędną, więc córkę moją młodszą zmobilizowałam, żeby ją chociaż sfotografowała z tymi różami, żeby to się jakoś opłaciło, no, żeby coś zostało z tego.
Mhm. No ale właśnie, to jest, to jest ciekawe, bo pani mówi, że nie ma z, ze swoimi córkami żadnych problemów wychowawczych.
Nie miałam nigdy.
No właśnie, no to jaki jest Pani sposób. Co, wychowanie takie mm, raczej pod musztrą?
Wie pan, nie, nie, nie.
Pytam, bo też jestem zainteresowany. Mam też dziecko, więc chcę się nauczyć.
Szalo, szaloną im atencję i uwagę poświęciłam i poświęcam. Nigdy o nikogo tak nie zabiegałam jak o własne dzieci.
Ale jak to się zabiega o dzieci? To co? Co się robi? Czyta, czyta się bajki, czy co?
Że jak przychodzą, nie jak przychodzą, no to też oczywiście, pisze się bajki.
I pani pisała bajki?
Oczywiście. I pisałam.
Pod tytułem?
O, różne były o dwóch biedronkach zaprzyjaźnionych, robiłam ilustracje. W listach, jak gdzieś byłam, bo zwykle je starałam się zabierać ze sobą, ale nie zawsze to było możliwe, bo już potem były w szkole, to było trudne. Ale to jest jak przychodzą na śniadanie, to wszystko jest zrobione, obrane, pokrojone, tamtego, sałatka ładna, a tu do szkoły wszystko zrobione.
No ale to nie, nie wyrosły trochę na y, takie leniwe damy?
No. Nie. Nie, i nawet jakby tak oddają mi. Jak już nie będę mogła, nie to mi zrobią, to
Mhm, no to super. Jaki y, film ostatnio pani oglądała z przyjemnością, jaką książkę czytała? Zaraz powiem, dlaczego pytam o te książki, bo to jest zwykłe pytanie, ale nie do końca.
Wie pan, książki ja czytam bardzo przypadkowo, dlatego że yy, stale mam za mało czasu, gdzieś jestem zawikłana w różne rzeczy. I ostatnio, ponieważ ktoś mi powiedział, że o moim ojcu i o Romanie Padlewskim Monika Żeromska pisze w swoich dziennikach, to czytałam na przykład dzienniki Moniki Żeromskiej z zachwytem. Ale znaczy tak mnie ktoś nakier-, nakierunkował na to.
Mhm.
Potem często czytam, bo chcę, żeby Wiktoria, która ma dwadzieścia jeden lat, przeszła przez różne książki, tak, czyli wraca, wracam do jakichś książek, które przeczytałam przed laty, żeby móc z nią o tym porozmawiać lub żeby na bieżąco coś czytać, żebyśmy mogły sobie wymienić.
Czyli młodsza córka. Mhm.
Więc często to jest taka, że razem czytamy te same pozycje.
Ale skoro wspomniała pani o swoim ojcu, ja muszę zapytać, bo według moich informacji, e, po tym, kiedy on wyjechał do Anglii, e, czyli to było chyba jeszcze w czasie wojny, prawda? To, to pani go spotkała tylko raz w życiu, czy to jest prawda?
No tak. Tak. Tak, bo jakoś losy tak rozrzuciły naszą rodzinę. Znaczy ojciec przeżył wojnę i moja matka też, ale znalazł się on w Anglii, drugi raz się ożenił i chyba mu to było niewygodne, ta jakaś rodzina w Polsce tak y, zostawił nas jakoś, ale ja chciałam się z nim spotkać, bo mi się wydawało to nienaturalne.
Mhm. Ale to w jakim wieku? W jakim wieku się pani z nim spotkała?
Ja się z nim spotkałam w siedemdziesiątym drugim roku w Anglii.
Mhm, mhm, mhm.
No a widziałam go ostatni raz w czterdziestym trzecim.
Mhm. Ale no to co, spojrzał na panią i co powiedział?
Mm. Wie pan, to było takie spotkanie, że ja dostałam jakieś, tak, ja dostałam jakieś gorączki.
No to szok musiał być, nie?
I ja go pamiętałam bardzo dobrze, ale mm,
No.
On się tak, ja nie wiem, on mieszkał pod Londynem, w Berkhamsted Hertz i tak jemu się wydawało, że ktoś mnie pilnuje, że jakaś policja za mną jedzie, że ja jestem z takiego komunistycznego <laughs> kraju, to na pewno.
Aha, czyli w ogóle jakby zupełnie...
I tak nie, nie, nie można się było porozumieć. Tak zdenerwował, że ja mam taki płaszcz Burberry'ego nowy, że tak, mimo że prawdziwie Burberry, Burberry jest, prawdziwie Burberry jest eleganckie, jak jest zniszczone, no ale wie pan, myśmy całe życie nosili zniszczone dżinsy, tośmy chcieli sobie kupić nowe.
Czyli taki elegancki. Burberry's of London, tak? Mhm. No.
Nikt tego nie rozumiał, bo tam strasznie się starali, żeby w kamieniach tam wytrzeć te dżinsy, żeby broń Boże nikt nie pomyślał, że nowe. A my już tak zawsze te wytarte, to może raz nowe sobie kupimy.
Czyli, czyli to było tak, że w zasadzie y, to dziwne takie spotkanie było.
No takie myślę, że i dla niego ciężkie jakieś, proszę sobie wyobrazić, jakaś dorosła kobieta przyjeżdża, on nic nie wiedział o nas w ogóle.
Mhm. Mhm. Ale zdawał sobie sprawę z tego, że, że pani jest aktorką, że...
Nie wiedział, czym ja się zajmuję, że mam dzieci, nic.
I, I pani mu to wytłumaczyła, czy nie?
No co to do wytłumaczenia, zawód jak każdy inny. Jego najbliżsi przyjaciele nie wiedzieli w ogóle, że on ma żonę i dwoje dzieci w Polsce.
<laughs> O kurczę, to musiało być niezłe. No dobrze, a...
To trudno osądzać strasznie. Ja myślę, że wojna zrobiła różne, różne takie psikusy.
Nie, oczywiście, no cóż.
Ale miałam takie wrażenie, że jak on tam był w domu, że jakbym do niego powiedziała, no to już teraz dość tego wszystkiego, <laughs> wracamy do domu, to on by ze mną wrócił.
Tak, ale dlaczego? Bo tak był...
Bo on słabego charakteru był człowiekiem i po prostu brakowało mu kogoś, kto go tak, no, no to powie, co ma zrobić.
Aha.
Tak, takie odnosiłam wrażenie, ale nie wiem, czy to jest prawdziwe.
A pani Beato, co to był za film ten indyjski? E, bo to jakaś dziwna, dziwna historia, bo to...
Wie pan, to się zdarzyło tak, że jak w Indiach, w Bombaju był konsulat z Polski, konsulem był Andrzej Wójcik, potem zresztą minister chyba handlu zagranicznego, bardzo uroczy człowiek i on zapraszał tam różnych Hindusów na jakieś, nie wiem, paluszki, czy tam na wódeczkę, czy nie wiem na co.
Mhm.
Przy jakiejś okazji pokazywał filmy i wtedy zdarzyło się, że taki producent bardzo duży indyjski zobaczył mnie w filmie zresztą o bombardowaniu Drezna, więc i wymyślił sobie, że tylko ja mogę zagrać grecką księżniczkę z tym profilem. Ja mówię, no dobrze. No i pojechałam do tych Indii, ale to był dziwny taki okres, bo pojechałam tam na trzy miesiące, ale przez trzy miesiące nie nakręciłam ani jednego dnia zdjęciowego. No bo po hindusku to jest, wie pan, oni wierzą w reinkarnację, to się będą spieszyć.
No tak, to jest dość trudne.
W czasie półtora roku pracowałam jedenaście dni.
O, to chyba był to najbardziej lukratywny kontrakt, jaki pani miała.
Zrobiłam, zrobiłam jedną czwartą swojej roli przez półtora roku, bo kręcą tam mniej więcej od ośmiu do dziesięciu lat jeden film. Oni mają największą produkcję światową, mają tysiąc dwieście filmów rocznie.
Ale to nie znaczy, że oni je robią. To znaczy, że oni je zaczynają i kończą taką ilość, ale ile to trwa, to jest w ogóle, wie pan...
Mhm. I to się ciągnie latami. Mhm, mhm, mhm.
Mój partner, wielka gwiazda filmu hinduskiego, nazywał się Pradip Kumar i wyglądał jak taka burdel mama. No miał takie usta wymalowane i rzęsy, i brwi, i tu jeszcze miał wszystko to oczywiście, i tu, i peruka, i kosmos. Grał jednocześnie w siedemdziesięciu dziewięciu filmach. Więc przychodził do wytwórni, nie bardzo wiedział, co gra, bo leciutko pijany. Miał jednego człowieka, który jako luksus mu zapalał papierosa, co mnie dość brzydziło, żeby tak ktoś zapalał mi papieros, taki jakiś facet, nie?
Mhm.
Ten. Drugi trzymał nad nim parasol i opiekował się taką skrzyneczką mleka o różnych smakach na to wytrzeźwienie, wie pan.
O Jezu.
On przychodził i mówił, że ma tylko godzinę.
Mhm.
Nie zmieniał kostiumu z poprzedniego filmu, więc wchodził w tym filmie w innym kostiumie. No ale już o co chodzi? Nie będziemy drobiazgowi. Ja nie mogłam najpierw się w ogóle do tego przyzwyczaić. Bo weszłam w pierwszy dzień zdjęciowy, miałam tak, że była ogromna hala, ale wielka hala, tak jak sześćdziesiąt razy to studio.
No to sporo.
I były wielkie betonowe słupy. Ja przyszłam malowana, tu mam suknię w całe perełki zadźganą, tutaj tego, a tu w ogóle jakby miały samoloty stać, nic nie ma. Oni mówią, że zaraz będzie, zaraz będzie, tylko taka kanapka stała. Ja mówię, jakie zaraz będzie? No przecież ludzie mówią, no, czy w tym życiu jeszcze po prostu. I teraz ja widzę, że oni siedzą takimi krążkami, bo asfaltowaniem szos i tak dalej to zajmują się kobiety, a mężczyźni to są krawcami, haftują, tam, no. I siedzą i tak zrywają tuberozy kwiatki i jakichś takich goździków. Następny to wiąże na taką niteczkę, że są takie tu tuberoza, goździk, tuberoza, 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 goździk. Następny to zwija w taki kłębek. Następny stoi na drabinie i, i owija te wszystkie słupy. Następny zawiesza taką jedną i przez taką przepuszcza, że robi się cała siatka. I w ciągu czterdziestu minut powstały siatki kwiatów tej tuberozy z tymi, które były przepierzeniem takiej dla tej <laughs> księżniczki greckiej, bądź co bądź, prawda? Ja mówię, no dobrze, ale jak zapalicie te straszne światła, bo to musiało być ze cztery tysiące lux tam po prostu, żeby to, żeby to oświetlić w ogóle. Ja mówię, to zaraz wam się to spali, przecież ono jest no to są szalenie takie mięsiste, pachnące kwiaty, już nie mówiąc, że pachniało tak, że po prostu jak na cmentarzu, bo to takie tuberozy, takie mocne, piękny zapach, ale taki mdlący jak lilie. To nie może nic nie szkodzi, że się nowe zawiesi.
Mhm. Czyli w kółko, tak.
No oni...
Czyli co, jedenaście, jedenaście dni z półtora roku, tak? Tak pani powiedziała?
Tak.
No ale to W sumie, bo pani za to chyba nie najgorsze pieniądze dostała, bo przecież...
Na ówczesny czas mogłam nawet kupić dom na wsi w Polsce.
No i kupiła pani razem przecież, y, chyba zresztą z Andrzejem Wajdą, tak się złożyliście do, do spółki, żeby Karolinie kupić?
I kupiłam dom, tak. Tak. Nawet ja go kupiłam, a Andrzej Wajda wyremontował.
Aha, no czyli coś, coś w tej informacji było prawdą. A teraz już pani sama nie robi zakupów?
Robię.
A no właśnie, a co się dzieje, jak wchodzi Beata Tyszkiewicz do sklepu? Jak ludzie reagują?
Fantastycznie, proszę państwa, fantastycznie.
Czyli?
Ja uważam, że mogliby mnie na przykład w jakimś dużym supermarkecie zaangażować, żebym szła tak i kupowała takie różne produkty. Przypatrzyła się i kupowała, bo za mną czasem się zdarza, że ktoś idzie i kupuje to samo, co ja. I tak powinnam z tym wózkiem pełnym pójść za przepierzeniem, wziąć czysty wózek i od nowa, nie?
Aha. Czyli jako chodząca reklama.
No widocznie kogoś tak intryguje.
No właśnie, ale to jest ciekawe. Niech, niech pani teraz powie, jak to było z tą reklamą odkurzacza. Dlatego, że wszyscy wsiedli na panią, że to ten...
Boże, i pan też?
Nie, ja jestem ciekaw. Ja absolutnie nie mam nic przeciwko...
Ja zaraz panu powiem. Czasami zdarza się tak, że jest jasny dowód na to, że Pan Bóg jest. Moja matka była umierająca i była w bardzo ciężkich warunkach w szpitalu, za to w dobrym. I zadzwoniło do mnie Intercommerce i powiedział, że taką mają propozycję, żebym ja odkurzacz reklamowała. Mówię, odkurzacz? Akurat odkurzacz? No odkurzacz. No, przysłali mi ten odkurzacz w prezencie, zresztą fantastycznie pracuje do dzisiaj. Nie ma go na rynku, więc nie zrobię reklamy, nazywał się Wax.
Mhm.
No i chodziło o to, żebym się dwa razy sfotografowała w jakiejś gazecie z tym odkurzaczem. Jakieś zdjęcia w jakiejś wspaniałej willi w Aninie. No siedzę tak na kanapie, obok stoi odkurzacz. Nie, nie, nie takie trudne, prawda, do zrobienia. No ale teraz ja myślę sobie, nie, no jednak nie. No ten odkurzacz, jakieś, nie wiem, perfumy, jakieś coś, zegarek, jakieś, ja nie wiem, kije do golfa, takie trochę elegancko coś, a ten odkurzacz, chociaż on pierze, wszystko robi.
Coś, coś bliżej kobiety.
No dobrze.
Mhm.
No to przysłali mi bukiet białych róż. I ten odkurzacz. I jakieś filmy takie reklamujące ten odkurzacz w Anglii. Wreszcie ja się zapytałam kolegów, ile oni zarabiają, jak mają dzień reklamy. Pracują dla reklamy i oni powiedzieli, że zarabiają tysiąc dolarów. To myślę, zawsze powiedzieć po prostu tak wysoko, nie żeby było, że ja odmówiłam odkurzacz, że ja nie jestem fajna i po prostu odkurzacz to nie, a perfumy to tak.
Mhm.
Ja mówię, tak, ja mówię sześćdziesiąt tysięcy dolarów. To mi się odpadną, no po prostu, no muszą odpaść.
Mhm.
No tak jak nie chciałam grać w filmie jakimś N R D, to mówiłam, że chcę, żeby mi zapłacili tysiąc pięćset marek, a oni mogli tylko tysiąc dwieście. Ja to wiedziałam i oni mówili, że nie mogą tysiąc dwieście. Ja mówię, no to wy nie możecie. Żeby nie było niegrzecznie, prawda?
To ja też nie. Mhm.
I oni powiedzieli, będziemy płakać i płacić. I zapłacili mi. Ja mamie urządził?
Zapłacili sześćdziesiąt tysięcy, tak?
Tak. No wie pan, toute proportion gardée.
Mhm.
Ta korona mi z głowy nie spadła, bo nie mam. Więc uważałam, że jeżeli mogę mamie zagwarantować, dlatego mówię, że to był dowód na istnienie Pana Boga. To nie ma nic wspólnego z żadną reklamą.
Mhm, mhm. A pani się lubi nad sobą użalać? Tak jak patrzę na panią, to chyba nie.
Nigdy się nie użalam na się. Ale dlaczego ja mam się użalać na sobą?
Nie, no tak w ogóle, no mnie, może coś nie wyszło. No przecież każdy człowiek ma jakiś, jakiś powód.
Nic, nie, nic, absolutnie. Ja byłam bardzo ciężko chora, umierająca, też się nie użalałam. Mogą dzieci zaświadczyć. One nawet przychodziły do domu i mówiły, mamo, nie stygnij.
Tak? <laughs> To bardzo sympatycznie, rzeczywiście dobrze wychowane dziewczynki.
No zresztą zna pan moją córkę, więc...
W sumie pani miała trzech mężów, prawda? Trzy, raz, dwa, trzy.
Tak.
Zgadza się. Ale ten, ten ostatni, zresztą przy okazji się zapytam, bo sam jestem ciekaw, czy, bo pierwszy był oczywiście pan Andrzej Wajda, drugi to był Witold Orzechowski, prawda? Czy to jest ten sam, który w Polsacie robi w tej chwili ze Szczygłem ten?
Tak, chociaż nie jest do poznania, bo był zupełnie innym człowiekiem wtedy.
Ale to, ale to jest ta osoba, tak? A, czyli producent, producent tego talk showu. Natomiast trzecia osoba, i to jest dla mnie ciekawostka, bo pani powiedziała, że to była osoba, w której się pani zakochała jeszcze będąc młodą dziewczyną.
Tak, miałam siedemnaście lat, chciałam, żeby się ze mną ożenił. Powiedział, że się nie ożeni, ja powiedziałam, ożenisz się, ożenisz. I się ożenił.
I ożenił się ile lat później?
Ojej, szesnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści lat później.
No ale dużo, tak? Ale czy to oznacza, że pani przez cały czas jakby miała go gdzieś tam w sercu?
Zawsze się ma pierwszą miłość w sercu.
No to nic dziwnego, że tamte małżeństwa się musiały rozpaść, nie?
No, jest jakaś logiczna całość.
No dobrze, a y, może pani trzy słowa powiedzieć na temat tego, jak ocenia pani swoich mężów?
No, tak jakoś, jakoś takie to jest gdzieś tak za, za mną właśnie. To już takie role, co zagrałam.
A to dziwne trochę, to taka, szczerze powiem, taka dosyć...
No bo jak do pana mówię szczerze, a nie tak jak pan sobie wyobraża, że ja odpowiem, to się panu nie podoba.
Nie, ja nie powiedziałem, że mnie się nie podoba. Raczej powiedziałem...
Mówię, że tak, że tak, że tak jest, że to jest, że ja nie mam takiego poczucia, mówię tam mój pierwszy mąż, a mój drugi mąż. W ogóle, wie pan, to, to naprawdę jest, ma się gdzieś za sobą.
Mhm. Mhm.
Ja się zajęłam dziećmi, wychowaniem, wykształceniem w takim sensie, że ja, ja, ja wracam, ja coś czuję takiego, no nie wiem, ja przeglądam listy, czy, bo ja jestem, ja gromadzę wszystko.
Mhm.
Ja mam, ja mam wszystko w ogóle.
I przegląda pani te listy?
Ja mam, ja mam po prostu wszystko. I mój brat, i mój brat mówi, czy powiedz mi, czy za cenę tego, żebyś na pytanie dzieci czy przyjaciół, czy Beatko, czy masz, zawsze mogła odpowiedzieć, że masz, czy musisz mieć to wszystko w domu, ten taki straszny, wszystko mam.
Mhm. Mhm.
Potrzebne trzy kłębuszki, kordonka, czar, mam.
Czwarty wymiar szydełka mam. Tamburyn do haftowania mam. Druty do skarpetek mam. Druty do swetra mam. Wszystko mam. I złotą nitkę, i srebrną nitkę, i do haftowania, i gumkę do szycia na masz.
To gdzie pani mieszka?
No już nie mam miejsca, gdzie mieszkać, ale wszystko mam.
No właśnie myślę.
A mój brat uważa, że znacznie prościej było, gdybym tego wszystkiego nie miała i na pytanie, czy masz, odpowiada, nie mam.
Mhm. Ale niestety pani ma. A mówiła pani, że w miłości i w przyjaźni dopuszczam absolutną swobodę. Co to znaczy?
Pan się jakoś przygotował do tego wywiadu ze mną?
A co pani myśli, że ja się nie przygotowuję do wywiadu?
Tak myślałam.
To błąd.
Że co tu było?
W miłości i przyjaźni dopuszczam absolutną swobodę. Podać źródło? Czy zachowamy dla siebie? No pytam, co to znaczy? Czy nie bywa pani zazdrosna na przykład?
Bywam, ale nie pokazuję.
A dlaczego? Bo to, to jest kwestia wychowania, czy uważa pani, że to na mężczyzn dobrze działa?
To jest moja sprawa, intymna. To ja mam z sobą kłopot. Co ja się będę dzieliła kłopot?
A to jest kłopot jaki?
Być zazdrosnym? Straszny kłopot.
Aha, czyli tak...
Nie jest kłopot być zazdrosnym? To panu potrafi każdy bal zepsuć.
No chyba jest.
Narzeczona idzie tańczyć z innym za... i tu
No ale gdzieś tam, gdzieś tam jednak, no właśnie, gula.
gula taka, tu trzęsie.
Czyli po prostu pani jest, ale nie okazuje, tak?
Tak.
Jejku, to, musi, to, to dziwne, bo gdzieś przecież później trzeba coś takiego odreagować, nie?
Proszę pana, ja całe życie grałam damy. Dama nie pokazuje swoich.
<laughs> Dama, no dobrze. To ja mam w takim razie pytanie o.
Oho.
E, dziewięćdziesiąty drugi rok. Groziło pani od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności za wycięcie przy dworku trzydziestu trzydziestu trzech chyba stuletnich jesionów bez zgody wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jak skończyła się ta sprawa?
Wie pan, oni mnie doprowadzili już do taki, takiego szału, że jak telewizja dzwoniła, żeby ze mną rozmawiać, to powiedziałam, że jesiony przerabiam na jesionki. To jest po prostu absurdalna jakaś sytuacja była, mhm. dlatego że ja, wie pan, co znaczy wyciąć drzewo. To jest po prostu tak, jakbym sobie odcięła, nie wiem, rękę. To jest tak bolesne. No ale były strasznie zrobaczałe jesiony, które były do gospodarczej alei, nie takie, co pamiętały Norwida, bo nie ma tam takich w ogóle, co pamiętały Norwida, bo to jest dom, w którym się urodził Cyprian Norwid. To był sezon ogórkowy. I jak złapią kogoś na kradzieży samochodu, albo że ktoś kogoś zamordował, albo że na przykład nie, tyle, nie tylko, że zamordował, ale jeszcze w bagażniku ma innego, co go zamordował wcześniej, to piszą Krzysztof O.
Tak. <laughs>
A tu Beata Tyszkiewicz przerabia jesiony na jesionki. I od Gazety Wyborczej, nie wiem, do tego, no chyba ogórkowy sezon, no to...
No tak. W ten sposób się pani trafiło.
No tak, ale proszę pana, mnie robiła, to, to, to się nazywa sanitarne cięcia parku i to jest szalenie kosztowne i zawsze żal na to pieniędzy, bo to jest tak jak No nic nie widać. Ten porządek taki, co tam w gałęziach zrobiono, w korzeniach, to tego nie widać. Tak jak zmytych naczyń nigdy nie widać, tylko te niezmyte widać.
Mhm.
Nie wiem, pościelonego łóżka nie widać, tylko niepościelone łóżko widać. Mnie to robiła ekipa w ogóle od pana Marka Kwiatkowskiego z Łazienek, więc po prostu sami ekspert na ekspercie siedział i, i wtedy się dużo dosyć nauczyłam.
Czy po prostu doczepiono się do pani?
A dlaczego nie? Nie, wie pan, jeżeli ktoś na tym zarobił i mógł, nie wiem, dzieci wysłać na wakacje, proszę bardzo.
Właśnie, jak była okazja... To proszę bardzo. Skąd taka w pani pasja do fotografii? Jaki pani ma aparat?
Jaki mam Olympusa?
No.
Fantastyczny aparat.
Mhm. A wideo też pani ma? To znaczy kamerę?
Mam, ale nie, nie, nie.
To, to nie ta jakość, tak? Ale skąd, skąd to się wzięło?
No nie, jedna z demora...
No bo przecież pani już kilkadziesiąt lat robi.
Jak mi się urodziły, jak mi się urodziły dzieci, to zaczęłam je fotografować, tylko zaczęłam je fotografować strasznie blisko w takich portretach. I teraz będzie duża wystawa moich zdjęć.
No już raz była chyba w, chyba w Krakowie, tak?
Ale teraz będzie w Muzeum Kinematografii w Łodzi.
Mhm.
I będzie w Moskwie, i będzie w Rydze, i będzie w Kijowie, i będzie w Lwowie. I będzie w Nowym Jorku, i będzie w Chicago, i w Toronto, i w Sztokholmie.
A
Proszę pana, rozbijają się ze mną.
to moje gratulacje. Pani Beato, to mogę pogratulować?
Proszę bardzo.
Je- jeszcze nie koniec, na razie, to tylko takie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Tylko gratulacje z okazji tej, tych wystaw. Ale no jasne, jasne.
Wie pan, samo się zrobiło, naprawdę.
Ale skoro wspomniała pani o, o tych wystawach, to najpierw było na wschód, a pani przecież była uznawana za absolutnie topową gwiazdę z zachodu w Związku Radzieckim.
Proszę pana, ja dostałam dyplom w czerwoną skórę oprawiony, gdzie jest napisane, że jestem carycą słowiańskiego filmu. I bardzo proszę przestrzegać tego terminu.
Dobrze, chociaż nie wiem, czy zapamiętam.
Caryca słowackiego.
Słowackiego?
Caryca
Słowiańskiego.
słowiańskiego, tak, caryca słowiańskiego filmu.
Nie, no to pani Beato, w takim razie myślę, że
Organizacja Czerwone Maki mi to da.
dobrze, że nie Czarna Wołga. Ja mam jeszcze jedno pytanie, dlatego że e, pomyślałem sobie teraz, coś mnie uderzyło, że kiedy przygotowałem się do tego wywiadu, to e, dwie książki, które pani wymieniła jako swoje ulubione, to był Paragraf dwadzieścia dwa i e, Marqueza sto lat samotności.
Tak, w swoim czasie, wie pan jak to jest, jednak to się zmienia, prawda?
Tak, no...
To się jako, znaczy nie, nie, one nie, ja ich nie wycofuję ze swoich ulubionych książek, bo jeszcze mogę dodać Kubusia Puchatka na przykład, potem mogę dodać, no, absolutnie.
Mhm. Mhm. No ale ciągle to literatura sensacyjna, jak rozumiem. No. Ale wie pani, dlaczego o tym mówię? Bo pani się urodziła czternastego sierpnia, a ja piętnastego sierpnia. I akurat w tym samym czasie
To wiem, dlaczego z pana takie ziółko.
i ja wiem, dlaczego z pani taka caryca. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani.
Beata Tyszkiewicz. A to, bo tak pani mówiła o tych, o tych jesionach, to jakby pani miała ochotę posadzić jedno ode mnie, to bardzo proszę, to jest drzewko, które się nazywa banzai.
O tych drzewach, o tych Dziękuję. No ja wiem, to jest cudne. A nie ma pan takiego małego królewicza pod to drzewo?
No chyba, że ja.
No to zabieram pana.
No to zabieramy i idziemy.
Jedna z brytyjskich agencji towarzyskich twierdzi, że najwięcej ma zamówień na randkę z Moniką Lewinsky, a raczej z jej sobowtórem. No, za taką randkę a la Clinton trzeba zapłacić dwieście funtów. Przed snem zastanówcie się, czy to jest dużo, czy mało. A w Nowym Wampirze spotykamy się we wtorek.